Welcome to episode number 43 of Learn Polish Podcast. You can find all our episodes on learnpolishpodcast.com and be sure to give us a 5-star rating and share with your friends. If you're interested in public speaking or in meditation, you can go to roycollin.com, and if you'd like some lessons from Kamila or her team, go to polonaswitch.com.
Learn Polish podcast. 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 Polish podcast.
Cześć, Kamila.
Cześć Roy, jak się czujesz? How do you feel? Jak się czujesz?
Nie, nie dobrze.
Niedobrze?
Nie, bo boli mi zęby.
Boli mnie ząb? Czy bolą mnie zęby?
<laughs> Ząb. My tooth. <laughs>
<laughs> Tak, bo ząb 1, zęby 2, 3, 4. To duży problem.
Ooh.
Czy boli cię ząb, czy bolą cię zęby?
Boli mi ząb.
Dobrze, czyli konstrukcja boli mnie ząb. To znaczy
Boli mnie ząb. I have a pain in my tooth.
dobrze, boli mnie ząb. O, bardzo niedobrze. Jaki masz problem?
Mam <laughs> pół zęby.
<laughs> Pół zęba, half of tooth.
<laughs> Myślę, że jadłem mi resztę.
<laughs> Dużo czekolady, dużo czekolady, dużo cukru. <laughs> Okej, czyli będziemy robić dialog u dentysty. At dentist place, u dentysty, tak?
Yeah.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co panu dolega? Jaki ma pan problem?
Boli mi ząb.
Boli mnie ząb? Mhm.
Boli mi ząb. I mam pół zęby. Ile będzie kosztuje na, how would you say to fix?
<laughs> Żeby wyleczyć zęby, tak? Wyleczyć, żeby były zdrowe, wyleczyć zęby.
Wyleczyć zęby.
Ile kosztuje? To zależy i depends, tak?
Mhm.
Tutaj jest cennik. Proszę zobaczyć. Please have a look, tak?
Mhm.
Cennik. Ile kosztuje? I teraz mamy tak, borowanie. Wiesz, co to jest borowanie, Roy? Tak bzz, borowanie.
Borowanie is like polishing, yes? Oh, a drill.
Tak, borowanie.
Okay, yeah, borowanie. Mhm.
Och, bardzo nie lubię borowania. A ty lubisz borowanie?
Nie, nie ma problemu.
Nie ma problemu. O, Roy lubi dentystę i lubi borowanie.
Czasami ja śpię na dentysta.
<laughs> Naprawdę?
Tak, tak.
Śpisz? To ciekawe. Czyli ile kosztuje borowanie? Borowanie kosztuje 50 zł.
Dobrze.
Numer 2 to jest wybielanie zębów. Co to znaczy wybielanie? Na przykład mam żółte zęby, a chcę mieć białe zęby, to wybielanie zębów to znaczy...
Wybielenie zębów is polishing your teeth.
Nie, nie, nie.
Yeah.
Wybielanie to whitening, tak?
Yeah, same thing.
Tak?
Whitening, polishing. Well, yeah, maybe no.
Tak? O.
Whitening, no, it's different, yeah. Okay.
Tak, że białe. Są żółte, a chcę białe.
Tak, whitening. Okay.
Dobrze, czyli mamy borowanie. Wybielanie zębów kosztuje 300 zł.
<laughs> Bardzo drogo. Tak. Dobrze, następna oferta.
Może być żółte.
Mogą być żółte. Następna oferta to jest piaskowanie zębów. Piasek to jest sand, tak? I piaskowanie to znaczy dobrze, bardzo dobrze.
Okay. That's like the polishing, yeah? How would you say?
Piaskowanie zębów.
Piaskowanie zębów.
Piaskowanie.
Piaskowanie.
Dobrze. Następna oferta to jest założenie plomby.
A filling, is it?
Tak. Założenie plomby.
Założenie plomba.
Plomby. Masz plombę?
Plomb. Miałem mercury, nie wiem mercury po polsku, to jest ten metalowy.
Aha, taka srebrna, silver, tak, srebrna plomba.
Tak, ale to jest bardzo niezdrowe, so ja wymieniać, nie wiem, 5 lat temu, i teraz mam ten normalny biały.
Aha. Czyli biała plomba, white. A jak jest plomba po angielsku?
Biały. Filling.
Plomba, tak?
Plomba.
Czyli założenie plomby. Roy ma wszystkie białe plomby.
Cztery, mam cztery.
<laughs> 4 białe plomby.
A u ciebie?
Też 4. <laughs>
<laughs>
Też 4. Dobrze. Następnie, to jest ostatnia oferta, wyrwanie zęba. Co to znaczy wyrwanie zęba?
Pull out your tooth.
Tak, to bardzo boli. Wyrwanie zęba. I kiedy bardzo, bardzo boli, to możesz poprosić o znieczulenie.
Wyrwanie zęba.
Mówisz, proszę znieczulenie. Co to jest znieczulenie?
Anesthetic.
Dobrze. Czyli jaka jest oferta? Ja mówię po polsku, a ty mówisz po angielsku, tak? Borowanie.
Drilling.
Dobrze. Wybielanie zębów.
Whitening your teeth.
Piaskowanie zębów.
Polishing your teeth.
Założenie plomby.
Filling.
Wyrwanie zęba.
Pulling out your tooth.
Znieczulenie. Znieczulenie.
The anesthetic.
Dobrze, i teraz zrobimy dialog. Ja jestem dentystką, ty jesteś pacjentem. Może przez telefon, ok? Przez telefon, że ty chcesz umówić się do dentysty na wizytę.
Dobrze.
Drun, drun, drun. Dzień dobry, gabinet dentystyczny, Kamila Kopytek, słucham.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mam problem.
Tak, wszyscy, którzy dzwonią, mają problem. Problem z zębami.
Boli mi, bardzo boli mi zęby.
<laughs> Zęby czy jeden ząb?
Ząb, ząb, ząb.
Ząb. Boli mnie ząb.
Boli mnie ząb.
Rozumiem bardzo.
Bardzo. Nie mogę śpić.
Nie mogę spać. I cannot sleep.
Nie mogę spać, tak.
Nie mogę spać. Rozumiem. Chciałbym, tak, umówić się, I would like to make appointment, tak? Proszę, chciałbym umówić się Na wizytę.
Chciałbym Umówić się Na wizytę.
Dobrze, kiedy pan ma czas?
Teraz.
Teraz? <laughs> No.
<laughs>
Niestety, teraz mam dużo pacjentów. Może być na przykład jutro po południu. Tomorrow afternoon. Jutro po południu. Czy ma pan czas jutro po południu?
Dobrze, może o 14?
O 14?
Tak.
At 2 p.m., tak? O 14. Dobrze. W takim razie do zobaczenia jutro o 14. Będzie borowanie, będzie zakładanie plomby albo wyrwanie zęba. <laughs> Zobaczymy, jaki jest ten problem, tak?
No dobrze.
O, nie ma entuzjazmu, ale mamy znieczulenie. Jest taka opcja.
O, super. Nie będzie boli.
Nie będzie boleć.
Super. Dziękuję bardzo. Do jutro.
Dziękuję bardzo. Do jutra, do zobaczenia.
So I hope you enjoyed that lesson. You'll find all our lessons on learnpolishpodcast.com, and we'd appreciate a rating, 5-star rating, and also to share with your friends. You can also find our speaking podcast and a meditation podcast on roycullen.com. And if you'd like some lessons from Kamila or her team on Skype these days, you can go to polonuswatch.com. Do widzenia.
Learn Polish podcast. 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 Polish podcast.